Cześć, witam bardzo serdecznie na kanale Know Bra. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, to ja nazywam się Iza. Na kanale rozmawiam głównie o biustach i o babskich sprawach, dlatego jeśli jesteś zainteresowana wartościowymi treściami w tym temacie, to zachęcam do subskrypcji. A jeśli już jesteś subskrybentką, to witam Cię ponownie, przepraszam, bądź subskrybentem, to witam Cię ponownie i zachęcam do rozgoszczenia się ponownie na kanale. Dzisiaj porozmawiamy o rozmiarach biustonoszy, jak zwykle. Natomiast dzisiaj będę poruszać kwestię rozbieżności w rozmiarach biustonoszy w rozmiarówce brytyjskiej, europejskiej, francuskiej i amerykańskiej. Zaczniemy od kwestii bardzo prostej i logicznej, czyli od liczb. W liczbach wyrażany jest obwód biustonosza. W rozmiarówce europejskiej ten obwód wyrażany jest w centymetrach, wzrasta co 5 cm. Możecie zobaczyć na ekranie, jak prezentują się kolejne rozmiary, zaczynając od 55, bo taki rozmiar istnieje, mimo że producenci starają się to negować. Taki rozmiar istnieje, istnieją kobiety, które są dorosłe i noszą taki obwód biustonosza. Sprawa jest dość prosta i logiczna, więc nie będę się tutaj nad tym za bardzo rozwodzić. Bardzo zbliżoną, jeśli chodzi o zamysł, do rozmiarówki europejskiej jest rozmiarówka francuska. Jest ona również prawdopodobnie wyrażona w centymetrach, natomiast żeby przeliczyć rozmiar z europejskiego na francuski, musimy dodać liczbę 15 do europejskiego wymiaru. I tak rozmiarowi 55 w europejskiej rozmiarówce będzie odpowiadał rozmiar 70 we francuskiej rozmiarówce, a resztę tych rozmiarów możecie zobaczyć aktualnie na ekranie. Dużo częściej niż z rozmiarówką francuską spotykam się natomiast z rozmiarówką brytyjską. I podejrzewam, że Wy również bardzo często się z nią spotykacie, być może nieświadomie. Jeśli chodzi o obwody, to tutaj nie ma za dużo kombinowania. Są to po prostu obwody wyrażone w calach i wzrastają co dwa, czyli można powiedzieć, że analogicznie jak w europejskiej rozmiarówce, bo 2 cale odpowiadają mniej więcej 5 cm. I tak na skali od 55 temu wymiarowi będzie odpowiadać rozmiar 26, następnie mamy 28, 30, 32 i tak dalej, tak jak w tabeli. I to by było na tyle, jeśli chodzi o proste i logiczne zasady ustalania rozmiarów biustonoszy. Kończy się na obwodach. Jeśli chodzi o rozmiary misek, to najbardziej sensowna, logiczna i najprostsza jest rozmiarówka europejska. W rozmiarówce europejskiej rozmiar zaczyna się od A I wzrasta o 1 zgodnie z kolejnością w alfabecie. Tak jak widzimy na ekranie. Mamy A, B, C, D i tak dalej do S. Tak naprawdę sky is the limit. To znaczy, jeśli Wasz biust jest większy niż koniec tej skali, to prawdopodobnie musicie szyć już biustonosze na miarę, ale to nie znaczy, że taki rozmiar nie istnieje. Europejskie rozmiary biustonoszy wzrastają co 2 cm. Oznacza to, że pierwszy rozmiar A będzie mniejszy o 2 cm od rozmiaru B. Potem rozmiar C będzie większy o 2 cm od rozmiaru B i tak dalej, i tak dalej. Chodzi mi tutaj o obwód w biuście. W teorii w rozmiarówce brytyjskiej takie wzrosty rozmiarów są o 1 cal, to znaczy między pierwszym rozmiarem a drugim rozmiarem w kolejności będzie różnica 1 cala. 1 cal to 2,5 cm, więc wydawać by się mogło, że logicznym jest, że ta rozmiarówka im wyżej, tym bardziej będzie się rozjeżdżać. W praktyce wygląda to nieco inaczej. W praktyce rozmiary od A do D działają mniej więcej tak, jak nasze rozmiary biustonoszy. Inną kwestią jest to, że w rozmiarówce brytyjskiej mamy rozmiar AA i ten rozmiar jest połówką, to znaczy jest to połowa rozmiaru A, więc będzie on mniejszy niż rozmiar A. W rozmiarówce europejskiej taka połówka zazwyczaj nie występuje. W dalszej kolejności również możemy znaleźć w rozmiarówce brytyjskiej duplikujące się wartości liczbowe, jednak przy tych większych rozmiarach, to znaczy DD, FF, GG, to już nie są połówki rozmiarów, to są pełnoprawne rozmiary. Co ciekawe, jeśli chodzi o literę E, to ona się nie dubluje, a litery I oraz II w ogóle nie występują w tej rozmiarówce. Dlaczego tak się dzieje? Nie mam zielonego <laughs> pojęcia. Ale zdecydowanie nie ułatwia to obliczania rozmiarów biustonoszy. Warto moim zdaniem zawsze skorzystać z tabeli, bo jest to mega duże uproszczenie. Wydaje Wam się to skomplikowane? Mi również. Uważam, że pozbawione jest to nieco logiki. Natomiast to jest nic w porównaniu z rozmiarówką amerykańską. Rozmiarówka amerykańska, jeśli chodzi o obwody, jest taka sama jak brytyjska. Jeśli chodzi o miski, to tutaj jest absolutny kosmos. Nie wiem, kto to wymyślił, nie wiem po co. Ja raczej staram się nie korzystać z amerykańskich biustonoszy z tego względu, że nie ogarniam tej kuwety. Jak zobaczycie teraz na ekranie, do rozmiaru DD jest mniej więcej komfortowo. Natomiast powyższe rozmiary, to co się tam dzieje, nie wiem, o co im chodzi, nie wiem, co autor miał na myśli. Rozmiarowi DDDD odpowiada też rozmiar F i rozmiar G.
Niektóre marki w amerykańskiej rozmiarówce będą używać oznaczenia DDD, niektóre będą używać oznaczenia G dla tej samej wielkości miski. Gdzie tu logika? Gdybyście jednak chciały przeliczyć, jaki macie rozmiar w rozmiarówce amerykańskiej, to oto jest tabela i możecie z niej skorzystać. Tabele, które widzieliście tutaj na ekranie i dotyczące obwodów i misek, umieszczę w linku w opisie tego filmu. Chciałabym tutaj zaznaczyć, że tabele oczywiście podają wartości orientacyjne. Generalnie zdarza się tak, że między markami, między modelami w danej marce, czy nawet między kolorami w danym modelu występują rozbieżności rozmiarowe. Dwa biustonosze oznaczone dokładnie tą samą literą i tą samą liczbą mogą odbiegać od siebie w rzeczywistości rozmiarem. Ta tabela natomiast będzie świetnym punktem startowym, jeśli nie masz pojęcia, jaki rozmiar biustonosza w rozmiarówce innej niż nosisz na co dzień, powinnaś wybrać. Treść całego dzisiejszego filmu oficjalnie dodaję do listy argumentów za tym, że litera nic nie znaczy. Czy znałyście zasady działania tych rozmiarówek i ich korelacji między sobą? Dajcie mi proszę znać w komentarzu, a jeśli podobał Ci się ten filmik i jeśli wyniosłeś z niego wartościową wiedzę, to będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawisz łapkę w górę pod tym filmem. Dziękuję za uwagę i zapraszam już za tydzień. Pa, pa!